Siemaneczko, cześć wam wszystkim, witam w kolejnym filmie z serii Wasze Bitwy. Dzisiaj gramy z graczem Polska Tea, czyli Polska Herbata, niech będzie herbata, na niszczycielu S U sto dwadzieścia dwa czterdzieści cztery, mapa Winterberg, szansa na wygraną pięćdziesiąt osiem procent i losowanie świetne, ponieważ max nasze tiery. Ok. I będzie to dzisiaj bitwa, tak zwany Blitzkrieg, czyli bitwa błyskawiczna. Cała sprawa zostanie załatwiona w cztery minuty. <laughs> Ok, patrzymy. Patrzymy, co herbatka będzie działał tym niszczycielem w mieście. Wiadomo, niszczyciel w mieście nie jest zbyt y, ciekawym rozwiązaniem, ponieważ chcąc wyjechać gdzieś za rogu czy coś, musimy niestety pokazywać cały czołg. Herbatka jedzie tutaj w jedno z moich ulubionych miejsc na tej mapie właśnie. Z tym, że o, mamy pierwszego przeciwnika, M sześć. Przycelowanie, strzał, pyk, czterysta trzydzieści cztery zabrane. I jeszcze jedna próba strzału. Boom! trzysta czterdzieści cztery zabrane. M sześć prawie że nie żyje. <laughs> Dobra, jedziemy dalej, patrzymy. To miejsce jest bardzo niebezpieczne, bo tutaj arty mają właśnie zasięgi. Tutaj lubią, kurczę, walić. Dlatego właśnie staram się nie stać tak jak właśnie herbata na środku, bo tu jest łatwo, można zostać ściągniętym przez artę. Ok, patrzymy, co się dzieje dalej. M sześć, K W dwa po prawej. Oj, Experimental, strzał za czterysta siedem w Oja Experimentala. T sześćdziesiąt siedem gdzieś tam bokami jeździ, no niestety uciekł nam. O i właśnie, to co opowiadam, teraz arta przywaliła, jakby herbatka stał tam wcześniej, już by go, mo-, no może nie, ale by przynajmniej pół energii miał zabrane. Okej, no i zobaczcie, A T osiem po lewej, K W osiemdziesiąt pięć, A T osiem, no, namierzamy, strzelamy, zabieramy trzysta sześćdziesiąt punktów A T osiem. Teraz wyjeżdżamy do tego K W osiemdziesiąt pięć. I kurczę, co teraz? O, K W osiemdziesiąt nam pakuje za dwieście pięćdziesiąt dziewięć punktów z życia. Teraz nam tutaj, oj, wjeżdża w paradę, pakuje nam się, kurczę, przed nas, blokuje, no dobra, okej, niech z-, niech zbierze na siebie ogień. A T osiem ginie, obracamy się szybciutko do K W osiemdziesiąt pięć, K W osiemdziesiąt pięć, dingujemy, nie dingujemy i posyłamy K W osiemdziesiąt pięć do garażu. Mamy pierwszego fraga, oj, Experimental się nam pokazuje ładnie, namierzamy, strzelamy w gościa, nie ma oja Experimentala, mamy drugiego fraga, zobaczcie, Churchill siódemeczka teraz stoi ładnie tyłem do nas obrócony, namierzamy gościa, strzelamy za czterysta dziewięć.
Przeładujemy, zdążymy. Jeszcze jedna próba. Pantera załatwiła tego Churchilla. Nic nie szkodzi. M pięć A jeden tutaj za zameczkiem, za kościołem stoi. Wyjeżdżamy na niego, strzelamy, zabijamy. Mamy trzeciego fraga T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Zatrzymuje się na środku, bokiem do nas, super sprawa. Strzelamy, trafiamy, on w nas też. Jeszcze jeden spokojny strzał. Nie ma T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, mamy czwartego fraga. E, tutaj K W dwa po prawej, wyjeżdżamy i co widzimy po lewej stronie dwie artylerie. Celujemy, strzelamy, nie ma jednej arty. Podjeżdżamy do drugiej, celujemy, strzelamy, nie ma arty i został ostatni przeciwnik. No mamy sześć fragów <laughs> i trzy tysiące osiemset dwadzieścia dwa uszkodzeń. I zobaczcie, jedenaście minut i trzydzieści sekund do końca bitwy zostało. I szukamy S U sto ostatniego, pokazuje się S U sto. Chyba herbata nie zdąży dojechać już do tego S U sto. Raczej jedenaście dziesięć, jedenaście dziewięć i nawet nie minęły cztery minutki, bitwa zakończona. Ok, tak zwany blitzkrieg. <laughs> Dobra, przejdźmy do wyników bitwy. Ok, jesteśmy na wynikach bitwy. No i co widzimy? As pancerny, duży kaliber i Top Gun. Przejdźmy sobie do tych wyników głównych. Polska T zadał trzy tysiące osiemset dwadzieścia dwa uszkodzenia, zabił sześciu przeciwników i otrzymał tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt sześć podstawowego expa. Oddał piętnaście strzałów, z czego dwanaście było w celu i dwanaście przebiło cel. Przejechane półtora kilometra. Przeciwnik wystrzelił w nas siedem razy, dwa razy tylko spenetrował, pięć, yy, przyjęliśmy dingów. Dobra. To na tyle. Do następnego filmiku. Cześć.